Margaret, chciałbym z tobą porozmawiać. To jest bardzo ważne. Myśmy już chyba dawno nie rozmawiali o ważnych sprawach, prawda? No więc jestem zmuszony wyznać ci nieprzyjemną prawdę. Margaret, po raz pierwszy w życiu zrozumiałem, czym jest miłość. Ale czym jest prawdziwa miłość? Ta miłość opisana w literaturze, ta, o której wszyscy w młodości marzą i której nikt nie znajduje, wówczas wszyscy decydują się na to, co jest pod ręką. Nie znajdując prawdziwej miłości, stwierdzamy, że ona w ogóle nie istnieje, że to jest fikcja literacka. I wówczas żenimy się z tym, kto jest gdzieś obok, kto jest realny, kto jest w zasięgu ręki. Potem żyjemy z nim albo z nią przez całe życie, myśląc, że to jest właśnie wszystko, do czego zdolna jest ludzkość, że to jest właśnie ta cała miłość, jaka może być, ale, ale miłość w rzeczywistości jest, jest zupełnie inna. To nie jest to, to jest... Po, po prostu nie, nie było nam dane jej doświadczyć. Przeżyliśmy razem piętnaście lat, myśląc, że to, co do siebie czujemy, to jest właśnie miłość. Ale to wszystko to nie było to. Margaret, nie, nie to uczucie. Prawdziwa miłość, ona... Ona inaczej pachnie. Ma, ma, ma inny smak, barwę, wibracje. Ja to zrozumiałem dopiero dzisiaj. Zrozumiałem to dopiero dziś, pod koniec życia, ale jestem szczęśliwy, że choć dziś mogłem tego doświadczyć. Margaret, jest, jesteś najbliższą mi osobą. Zawsze byłaś i na zawsze zostaniesz, ale, ale ja ciebie nigdy nie kochałem i ty mnie nigdy nie kochałaś. Uwierz mi, nie kochaliśmy siebie tą miłością, o której wszyscy w młodości marzą i która niemal nikomu się nie przydarza, a, a, a mnie się właśnie przydarzyła. Jestem szczęśliwy. Po raz pierwszy w życiu pokochałem, ale pokochałem inną kobietę, wybacz.